Letnie czytanie. Władysław Kopaliński, Kot w worku, czyli z dziejów powiedzeń i nazw. Złapać się we własne sidła. To znaczy wpaść samemu w zasadzkę przygotowaną dla kogo innego. Przysłowie to jest wyrazem bardzo ludzkiej satysfakcji odzwierciedlającej się w podobnie w powiedzeniach: kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie, lub kto pod kim dołki kopie, sam w nie wpada. Mamy ten temat w bajkach Ezopa, takich jak Ptasznik i Żmija, gdzie ptasznik, patrząc w górę i lepem smarując gałązki, nastąpił na żmiję i poniósł śmierć od jej jadu. W bajce Lew i Wilk, wilk podburza chorego lwa przeciwko lisowi, ale lis, usłyszawszy o tym, przekonuje lwa, że najlepszym lekiem na lwią chorobę jest wilcze sadło. Lew zabija wilka, a lis na to: należy pobudzać dobroczynność władców, nie zaś ich gniew. U rzymskiego poety Owidiusza w Sztuce kochania czytamy opowieść o tym, jak w Egipcie panowała susza przez dziewięć lat, kiedy Tracjusz przyszedł do faraona Buzyrysa i oznajmił mu, że najlepszym sposobem przebłagania Jowisza jest utoczenie krwi cudzoziemcowi. Na to Buzyrys: ty więc będziesz pierwszą ofiarą dla Jowisza, bo jako obcokrajowiec krwią swoją okupisz deszcz dla Egiptu. Poeta opowiada dalej, że Perillus odlał z brązu byka, aby Falaris, okrutny władca Agrygentu, mógł w nim piec żywcem swoich wrogów. Perillus stał się jednak pierwszą ofiarą swego piekarnika, o czym wspomina także Dante w Boskiej Komedii. Opowieści takich jest w literaturze światowej mnóstwo. Zaspokajają one widocznie głęboko tkwiącą w psychice człowieka potrzebę sprawiedliwości, wyrażoną w maksymie nie czyń drugiemu, co tobie niemiło, oraz równie głębokie umiłowanie do gagu farsowego, uwiecznionego w słowach złapał kozak Tatarzyna, a Tatarzyn za łeb trzyma.